Wow, Sinatra. Sinatra.
Wchodzę z buta na chatę. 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 Widzę moją myszkę Bloody 60. Gram sobie na komputerze Minecraft People Playground. Ale teraz sobie gramy w Minecraft People Playground. Ale jesteś super, bo to już fajna muzyczka. No to fajnie, ale fajna to jest muzyczka, najlepsza z całego Geometry Dash Extra. Tak, jesteśmy powaleni. Nieważne, kto jest powalony, ale wszyscy dajemy czadu. Tak, nagrywam nową muzyczkę. Oczywiście wchodzę z buta na chatę, ale widzę moją Bloody 60. Wchodzę z buta na chatę. Wchodzę z buta na chatę. Wchodzę z buta na chatę. Fo, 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 fo. Wchodzę z buta na chatę. Fo, fo, fo. Wchodzę z buta na chatę. Wchodzę z buta na chatę. Wchodzę z buta na chatę. Widzę moją myszkę Bloody 60. Gram sobie na komputerze Minecraft People Playground. Ale teraz sobie gramy w Minecraft People Playground. Ale jesteś super, bo to już fajna muzyczka. Tak, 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 fajna muzyczka. Tak, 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 fajna muzyczka. Tak. Tak. Wchodzę z buta na chatę, odpalam kompa, gram sobie Minecraft w Roblox. CS-a se piknę, e, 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 CS-a se piknę, e, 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 e. Tak, możecie zobaczyć początek mojej muzyczki. Ehem. Za chwilę nowy trailer nowej muzyczki wchodzi z nową muzyczką. Ehem. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. No i parabola oczywiście. Wchodzę z buta. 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 Fo, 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 wchodzę z buta na chatę. Widzę sobie myszkę moją Bloody 60. Gram sobie na komputerze Minecraft People Playground. Ale teraz sobie gramy Minecraft People Playground. Ale jesteś super, bo to już wolno. Muzyczka.